Witam wszystkich w kolejnym filmie na moim kanale. Dzisiaj porozmawiamy sobie o ciekawych newsach, które się ostatnio wydarzyły, bo znowu dzieje się gorąco wokół tematu ekipy, ale zanim do tego wszystkiego przejdziemy, to standardowo przypominam, że zbieramy sześć tysięcy subskrypcji, więc jeśli chcesz mi w tym pomóc, to zasubskrybuj ten kanał, byłoby mi bardzo miło. No i dupnij no tego lajka, będzie mi jeszcze milej. I przy okazji film pójdzie bardziej w algorytmy. Dzisiaj będzie o lodach ekipy, czyli chyba najlepszym produkcie do tej pory, bo nic tak chyba się dobrze nie sprzedało u nich jak właśnie te lody. Był na to ogromny hype i sprzedawało to się w ogromnych ilościach, w milionach, jak ktoś śledził te wszystkie statystyki. Ale okazało się, że lody ekipy mogą wkrótce zniknąć ze sklepów i może to być ich po prostu ich koniec, bo po prostu w sierpniu jeden z przedsiębiorców, czyli Roman Chudorek, jeśli ktoś go nie zna, no to niech sobie obczai, zrobi jakiś research na YouTubie, bo jest mnóstwo filmów o nim, z tego jak na przykład chciał przejąć prawa do seven more seven od Nitra lub do Teamu X, po to, żeby zastrzec sobie prawa do ich marki. No jest to oczywiście słabe zachowanie, ale jeśli są jakieś błędy po stronie twórców tych marek, no to czemu by ich nie wykorzystać? Znaczy ja bym takiego czegoś nie robił, bo jest to po prostu takie krzywe i ślizgie, źle bym się z tym czuł, ale wiadomo, jest pełno ludzi, którzy lubią wzbogacić się na takim gównie, więc nie zabrakło ludzi, którzy po to sięgną. No i po prostu Roman w tym sierpniu złożył wniosek do urzędu patentowego o zastrzeżenie nazwy Lody Ekipa. No i do tej chwili nie wpłynął żaden sprzeciw w sprawie wniosku o zastrzeżenie znaku i okres wnoszenia protestów minął wczoraj, szesnastego listopada. Znaczy ja ten film nagrywam osiemnastego listopada, ale no okres wnoszenia tego protestu minął szesnastego listopada. I tu zaczynają się duże schody, bo konsekwencją zatwierdzenia wniosku będzie na przykład zakaz sprzedawania produktów o nazwie Lody Ekipy i co więcej, nie będzie można ich promować. No czyli idąc skrótami, po prostu Roman będzie mógł sobie zmienić nazwy na przykład z lodów ekipy na lody Romana, <laughs> cokolwiek, i po prostu może zakazać ekipie produkcji tych lodów, zdjąć je całkowicie z rynku, zrobić z tym cokolwiek chce, no bo to będzie już należało tylko do niego, jeśli ten wniosek się zatwierdził w urzędzie patentowym, a sprzeciw nie wpłynął, więc może być grubo. Wujek Łuki odniósł się do tej całej sprawy i napisał na swoim Twitterze, że impreza się przedłużyła i zapomnieli wysłać sprzeciw, ale w sumie i tak w zimę nikt nie kupuje lodów. No i odpowiedział tak humorystycznie, no i ja po prostu według mnie wątpię w to, że oni tak łatwo oddadzą prawa do takiego czegoś jak lody ekipy, bo po prostu mega dużo by na tym stracili. Ich prawnicy na pewno robią wszystko, żeby do tego nie doszło i ja wierzę, że do tego nie dojdzie, bo byłoby to mega skandalem. No i miejmy nadzieję, że po prostu nic takiego się nie stanie, bo byłoby to po prostu słabe, gdyby ktoś zarabiał sobie na czymś, co nie było jego pracą. Oby w tym kraju nie było takich przypadków. I to by było na tyle z tego filmu, bo więcej newsów na ten temat nie udało mi się znaleźć, więc ja wam po prostu dziękuję za oglądanie i pamiętajcie, że filmy na tym kanale są codziennie o godzinie dwudziestej. Zasubskrybujcie sobie z dzwonem, żeby dostawać powiadomienia i ode mnie na dzisiaj to tyle. Do następnego filmu. Siemano!